Robisz zakupy w internecie, żeby unikać tłumów w centrach handlowych. Szukasz produktów na Ceneo, bo wiesz, że zaoszczędzisz czas i pieniądze. A gdybyś skorzystał z koszyka Ceneo, zakupy zrobiłbyś wygodniej. Nie przechodząc do każdego sklepu z osobna, lecz wrzucając do jednego koszyka produkty z kilku tysięcy sklepów. Szybciej. Nie rejestrując się na stronie każdego ze sklepów, lecz korzystając z jednego konta na Ceneo oraz dokonując płatności za całe zakupy w jednym miejscu. Bezpieczniej. Nie ponosząc najmniejszego ryzyka, gdyż zakupy w koszyku Ceneo objęte są programem ochrony kupujących, który w razie strat gwarantuje rekompensatę nawet do 10 tysięcy złotych. Zobacz, jakie to łatwe. Koszyk Ceneo czeka na Ciebie wszędzie tam, gdzie szukasz, oglądasz i kupujesz produkty na ceneo.pl. Twój koszyk na internetowe zakupy. Tysiące sklepów. Jeden koszyk. Od Ceneo.